Must be. I've been getting partial transmissions for the last hour or so. I'm going to assemble my team. When the chopper arrives, I'll have it drop me at Alpha's rendezvous.
Negative. You have your orders, Captain. Don't put this mission in jeopardy.
I understand, Colonel, but I don't have much choice. Pierce's team is in trouble. Besides, if there are any survivors, I'm the only one on the team that speaks Norwegian. Blake out.
I chyba to była nasza pierwsza misja już za nami. Dobra, no to teraz będę oglądał cutscenki, przynajmniej będę wiedział, co się stało.
Blake, do you read me?
Roger, Colonel, this is Blake.
Have you found anyone yet?
Nothing yet. I just arrived. The storm is worsening. May take a while to find anything.
Looks like that little stunt of yours might pay off.
I don't understand, Colonel.
I received a partial transmission from Pierce. He's found something. Might be research. Find him and get back to me ASAP.
Affirmative. Did he say if there were any hostiles in the area?
Negative. No hostiles.
Okay, I'm on it. Blake out.
No i zaczynamy drugą misję. Musimy odnaleźć Alpha Team.
Christ, that's gotta be a few thousand volts. I gotta find the power source.
Dobra, 2000 voltów, musimy znaleźć źródło mocy, żeby odciąć.
Fresh flare.
Tak, świeże flary, inventory. Tak, sobie założymy na bo możemy ogólnie, możemy sobie zakładać broń, na przykład i gaśnicę czy coś. Mamy tutaj. Nie wiem, jaki to jest wybór broni. A na początek mamy pistolet i po prostu łobacek.
Identify yourself!
Captain, it's Carter. Christ, where's everybody?
What happened here?
Something. I don't know what they were, but they attacked us. I thought they was part of the... Wait a minute. Don't you come any closer. Where the hell did you come from anyways?
A chopper brought me in. From the U.S. Research Station, 5 clicks south of here.
I'm hurt pretty bad.
Don't move. I'll see what I can do.
Tata, nie ruszaj się, zobaczymy, co będę mógł zrobić. Teraz robimy tak. Mogę ci dać broń.
Gdzie... Dobra, damy mu wszystko. Co tam zaszalejemy?
No way. I don't trust you. Hey, looks like your last girlfriend.
<laughs> Murzyn. Będzie sobie żartował.
I need an engineer.
Możesz to naprawić?
Yes, sir.
Mógłbyś to naprawić, drogi przyjacielu? <clears throat> Oczywiście, że tak. Dobra, jest zapis, zapiszemy sobie.
There's gotta be something in here that can help me.
No jak widzicie, mamy tu kolejny nasz przyjaciel. I musimy znaleźć kod dla spostrzegawczych ludzi. Od razu mogą się, no, mogą zauważyć, że kod jest tutaj, a niektórzy, no, mogą, no, naprawdę, za pierwszym razem, dopiero za czwartym razem, jak podszedłem do tego
Ah, there it is.
Area looks secure.
komputerka i się rozejrzałem, zauważyłem ten kod na ścianie. Dobra, to chyba wszystko, tu jest apteczka jakaś. Łobacki. Łobaki, łobaki, wszędzie łobaki. Ach. Nienawidzę robaków, no. Co to jest? Co to się tak dymi?
Blake, where'd you come from?
I received some partial transmissions from Pierce. It sounded like there was a problem.
Shit, you got that right. We got ambushed by these things. I don't know where they came from, man. Everybody lost it. The squad split up.
Have you talked to Pierce?
I got part of a radio message from him. He said he was at the north section of the base. He was talking some medical mumbo shit. He said he wanted to talk to the colonel.
The Colonel hasn't contacted you?
Man, I haven't heard shit from anyone.
Let me try my radio. Blake to Colonel Whitley, do you read? Blake to Colonel Whitley, urgent. All right, let's head north and get Pierce.
No i znaleźliśmy kolejnego towarzysza. Podążaj za mną, okej, okej.
Okay. I need an engineer.
Możesz, przyjacielu.
All right.
Może, dobra. I teraz odetniemy właśnie tą elektrykę od tego. I będziemy mogli w końcu przejść tam. Więc idziemy. Tu chyba już... Wow. What the hell? Co to było?
Get me a weapon.
Chciałbyś broń, co? Ale jej nie dostaniesz. To są apteczki jakieś. Sorry bro, nie ma broni. O, i to są nasi pierwsi przeciwnicy. Jakieś takie robaki, nie ogarniam tego naprawdę.
Jak widzicie, auto namierzanie dosyć, dosyć głupia sprawa moim zdaniem.
I need a weapon.
Zamknij się, nie potrzebujesz. Gdzieś tu powinno dać się... Tu nic nie było, tutaj też nie. Żeby otworzyć tamte drzwi. Sobie zapiszemy. Co zrobić, żeby otworzyć tamte drzwi? Dobra. Tutaj nic nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Są drzwi zamknięte. Nie, potwory są strasznie dziwne, możemy strzelać też w swoich sojuszników. Czemu tego się nie da otworzyć? Wow, ale zgraja tu ich jest. Dobra, i teraz jak widzicie musimy użyć gaśnicy. Dopóki nie ugasimy tego, co... Gdzie jest murzyn? Jakiś klucz, cokolwiek? Dajcie mi chwilę. Bo coś przegapiłem. O właśnie, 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 cześć. Tu mamy klucz. Więc jak go też przegapicie, to się lepiej wróćcie, bo w tamtym pomieszczeniu można znaleźć jakieś fanty, więc opłaca się. Dobra, jest amunicja. Są granaty. To jest pusty i apteczki. Dobra, no to co, to idziemy przez siebie. Teraz będziemy mogli tu w końcu przejść. Idą czy nie? No chodźcie! No dobra, jeden zaczął być. Dobra, jak coś to chyba ich teleportuje, nie wiem. Ale ogólnie wolno się poruszają. Dobra, no i to jest chyba kolejna misja za nami. Killing the Beast. Gdzie teraz? Gdzie trzeba się udać?
Jak widzicie, tutaj się nie da wejść. Zablokowane. Zaraz coś tu obczaimy i znajdziemy. Dobra, coś tu jest. Wow.
I need an engineer.
I kolejna fala potworów. Dla niektórych może to się nie wydawać, ale jak mówiłem, to nie jest horror. To jest przygodowa gra akcji. Więc nic strasznego w tym. Co tu mamy? Mamy miotacz ogni, tak? Oczywiście, że tak.
Okay.
Okej, okej, jaki szczęśliwy. Uuu.
We got company.
I need ammo!
A, bo nie dałem mu amunicji. Dałem mu amunicję, czy nie? Zobaczmy. Czy ja ci dałem amunicję? Dobra. Zebraliśmy ammunition. Ammunition mamy, więc dalej ruszamy. Pięknie. O fuck. O, nie podpal mnie. Byś pomógł naszemu. A. Żebyście stamtąd wyszli, chłopaki. <clears throat> Dobra.
Area
Na początek radzę rzucić tam granat i się odsunąć. Za pierwszym razem jak rzuciłem granat, to zabiłem swojego. Engineer!
I need an engineer.
Potrzebuję inżyniera. Open the door. No i drzwi otwarte, jesteśmy w środku jakiegoś pomieszczenia. A w środku jest.
Hold it!
Pierce, it's Blake. It's okay. Put your weapon down.
No way. You're infected just like all the others.
I'm not.
Your word ain't shit, Captain. I found a report that says the only way to prove you're not one of those things is through a blood test. Now, there's a medical kit near the kennel. You go get it and come back here, and I'll watch you do the test.
No dobra, jedynym sposobem, żeby pokazać, że nie jesteśmy zarażeni, musimy po prostu zrobić sobie test krwi, zapiszemy. Musimy zrobić sobie test krwi, więc wyruszamy. Najpierw pójdziemy tędy, może. Nie wiem, czy dobrze idę, ale chyba tak.
We got company.
No mamy towarzystwo, no. Od razu sobie szybko zmienimy z granatów na gaśnicę. To jest apteczka, ale to nie to pomieszczenie. <clears throat> Tu nic nie ma, tu jest chyba apteczka.
We got company.
Gonna die here.
No, ty byś się z nimi bił, a nie. No musimy go uleczyć, tak?
Okay.
Zaraz nam tu chłopak wykituje.
Thanks.
Hey.
Dobra. No się...
All right. I'm okay.
W sumie i tak go nie muszę... Tak on tam umiera z zimna czy coś tak.
All right.
Dobra, chodźcie chłopaki.
All right.
Chłopaki, chodźcie za mną. Idziemy dalej.
Freezing my ass off.
Tak, dupa ci odmarza. Szczerze, mnie to tam nie interesuje. Idziemy tutaj właśnie po ten test. Musimy zrobić... Chyba nie tu, fuck. Musimy właśnie zrobić ten test, żeby udowodnić temu, nie wiem w ogóle jak to jakiemuś kapitanowi czy coś.
It's cold as shit out here.
Gdzie teraz? Najpierw wejdziemy tutaj, ogrzejemy się. No chodź tu, murzynie. Tak, i później będzie narzekał, że mu jest zimno w dupę. Ta. Sobie zapiszemy. Będę tu często sejwował. Jak można tyle sejwować, no to czemu by nie, tak?